Cześć, witam na kolejnym naszym spotkaniu. Będziemy dalej kontynuowali e, kroki z regionu spiskiego. Dzisiaj taki mały krok ozdobnikowy, my go nazywamy krokiem wykopywanym. Bardzo prosta sprawa. Zaczynamy w pozycji szóstej. Przy takcie nogę wyprowadzam na i do tyłu i na raz jest wykop do przodu i podmieniamy sobie nogi. I raz, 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 i raz. Pamiętamy o tym, że cały czas jesteśmy na podskokach. No i teraz ten krok możemy połączyć z naszym krokiem potrójnym, potrójnym akcentem, czyli mam i raz, dwa, trzy, cztery. Możemy go połączyć z kluczem i raz, dwa, trzy, cztery. Możemy go połączyć z krokiem wałaskim. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. No i dzisiaj zrobimy sobie taką małą kombinację. Zrobimy cztery kroki wałaskie, potrójny akcent, cztery kroki wałaskie, klucz i potem zrobimy sobie cztery kroki wykopywane od prawej nogi, potrójny akcent, cztery kroki wykopywane i na koniec zrobimy klucz. Coś muzyka nie chce iść. Raz i dwa. Raz, dwa, trzy. Potrójny akcent. Raz, dwa, trzy. Klucz. Wykopywany. Raz, dwa, trzy. Potrójny akcent. Wykopywany. Raz, dwa, trzy. Klucz. Jeszcze raz. Wykopywany. Raz, dwa, trzy. Klucz. Hop. Dzięki, do zobaczenia.